Halo, słuchajcie, wpuszczamy dzisiaj, zarybiamy staw, który napuszczamy do niego wody i wpuszczamy jazia orfę i tołpygę teraz. Jazia orfy chyba 150 sztuk, tołpygi 200 sztuk, także nie za dużo. Zaraz zobaczymy, jak one będą sobie odpływały. A niech one same odpływają, zobaczymy, jak one sobie dają radę. O, jakie szczęśliwe, zobacz. Wszystkie zszokowane trochę. Zaraz jeszcze gdzieś pójdziemy tam trochę dalej, żeby one w inne miejsce po prostu trochę, nie? No to już masz mokro.
No.
Oj, to może ja mam głębsze buty, wiesz? Ja spróbuję. Trochę napuścimy wody jeszcze, żeby było. Wbrew pozorom tej wody jest, no. Jest, no i idą na wolność. Po prostu nie chcą za bardzo, ale muszą, nie mają wyjścia. Trochę zszokowane temperaturą, może też nie. I zobaczymy, ta woda jest... Dzisiaj nie jest taka zimna, jest nagrzana trochę, także będzie dobrze.